Przed nami sto pięćdziesiąty pierwszy odcinek serialu Zakochani po uszy. Bartek całuje się z Sonią. Co na to Tymon? Kuba jest ojcem dziecka Zosi? Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w stu pięćdziesięciu pierwszym odcinku Zakochanych po uszy.
W sto pięćdziesiątym pierwszym odcinku serialu Zakochani po uszy Bartek (Mateusz Mosiewicz) jest zauroczony Sonią (Pola Błasik) i nie może zapomnieć o chwili, kiedy ją poznał.
Oboje zaczęli się całować i widać było, że mocno zaiskrzyło. Mimo to nie chce rywalizować z bratem.
Tymczasem Tymon (Patryk Pniewski) spędza noc z Klaudią (Katarzyna Sawczuk), dziewczyną, z którą umówił się przez aplikację randkową.
Kuba (Krzysztof Piątkowski) boi się, że Zośka (Agnieszka Kościelniak) spodziewa się jego dziecka.
Okazuje się, że Zosia chce sprzedać noworodka bezdzietnej parze i okłamuje ich, że ojciec dziecka jest nieznany.
Niespodziewanie w bistro pojawia się Tomek (Dariusz Wieteska) z bukietem kwiatów.
Malwina (Adrianna Malecka) liczy, że to dla niej, czuje się niezręcznie, kiedy odkrywa, że Tomek przyszedł przeprosić Asię (Katarzyna Grabowska).
Mimo to Malwina proponuje Tomkowi spotkanie, na które on się zgadza.
Zakochani po uszy odcinek sto pięćdziesiąty pierwszy w środę, dwudziestego dziewiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku o godzina dziewiętnasta trzydzieści w T V N siedem, sprawdź program T V.